Otóż, jak doskonale wszyscy wiemy, czas pandemii był bardzo trudny i zweryfikował bardzo wiele rzeczy. My, mając swoich wolontariuszy, którzy pomagali zarówno osobom starszym, odwiedzając ich w domu, również dzieciom, nie wiem, w szpitalach, w domach pomocy społecznej i tego typu jakby instytucjach, no jakby ten czas pandemii był dla nas bardzo trudny i jakby zahamował nam wiele możliwości, tak? I wtedy szukaliśmy takich dodatkowych dróg, jak możemy pomagać, co możemy robić, oczywiście przy zachowaniu wszelkich tutaj zasad bezpieczeństwa, higieny itd., itd. No i właśnie wielu wolontariuszy uskuteczniało taką formę jak właśnie czytanie książek osobom starszym albo dzieciom. Niektórzy po prostu kochają książki i uwielbiają po prostu je czytać, a czytanie na głos było taką fajną formą jakiegoś takiego kontaktu z tą drugą osobą. Były też osoby, które na przykład bardzo chciały pomagać, jakby czuły tą ideę wolontariatu i czuły potrzebę pomagania innym osobom, ale nie bardzo wiedziały, jak to mogą zrobić. Zawsze się da. Nawet pomagać w pandemii, nawet pomagać w lockdownie i we wszystkich możliwych obostrzeniach. Trzeba tylko znaleźć odpowiednią formę. A wiadomo, czytają wszyscy, prawda?